Cześć, dzień dobry. Stadion w Boguszowie Gorcach. Finał Pucharu Polski. Trasa znana, lubiana. Jedna z tych najtrudniejszych w Polsce. Runda oczywiście będzie całkiem otwarta. Runda oczywiście będzie całkiem otwarta po południu. Ja jestem rano. Jest dziesiąta, więc godzinkę po tym, godzinkę po tym jak docelowo Masters ma start, to samo światło, te same warunki. W dwóch miejscach trzeba się na trasie teleportować. Zatem lecimy na pierwszą część rundy, ale wyścig zaczyna się od drugiej, bo jest taka półrozbiegówka z Rockgardenem na początek. I tak, no to już jest finisz Pucharu Polski. E, ostatni, pięć eliminacji w tym roku plus Mistrzostwa Polski w Jeleniej. A, wymagający sezon, choć no, nie taki całkiem masakryczny. I kończymy właśnie w Boguszowie Gorcach, górale na start. E, znakomity wyścig. Bardzo, bardzo wymagająca trasa. Zaczynamy od kawałka zbudowanego singla. Ta trasa w ogóle jest teoretycznie oznaczona na stałe. To jest w ogóle super opcją. I teraz tu trzeba uważać na ostre kamienie. I łąkowy pump track. I teraz wracamy na sekcję techniczną, którą po wybudowaniu, której po wybudowaniu single tracków nie było. No i zobaczymy, jak mi pójdzie, bo tutaj ten trawers po korzeniach jest, krótko mówiąc, trudny. Jak prawie wszystko na tej trasie. Wow, przeszedł. Na obniżonej sztycy, na mokrej oponie. No, tutaj ślizga, ślizga, ślizga. Teraz bez żadnego odpoczynku. Wcale niełatwy zjazd. I za chwilkę super techniczny podjazd.
A! I zepsuty właśnie. To jest mega wymagające na tej trasie i to odróżnia od pozostałych, że może tutaj poszczególne elementy nie są super trudne, ale ich kumulacja powoduje, że naprawdę jest ciężko. No. No i tu będzie tak samo jutro. Znaczy te korzenie będą mokre na tym trawersie. Zatem są okorowane już przez zawodników. No i ślizga. Więc z podpóreczką. I w zasadzie bez chwili odpoczynku zjazd, który wabi się Karcim Jarem z wieloma liniami. I teraz jeden z nielicznych, naprawdę nielicznych odcinków, można złapać trochę oddechu, a tak naprawdę to nie, bo trzeba cisnąć na tej prostej. I dojeżdżamy za chwilkę do podjazdu, który nazywa się Widokowy. Z oczywistych względów, bo jak obrócić się na nim, to widok jest wspaniały. No i tak, tutaj teraz jest w zasadzie jedyny odcinek poza stadionem, gdzie jest nie tylko po płaskim, ale po w miarę twardej, równej nawierzchni, bo właściwie wszędzie coś się czai. Tutaj ten zakręt w ferworze walki jest sypki, wiele osób tutaj się wywraca. No i podjazd, na którym trzeba wyciskać wszystko, co się ma. E, czterysta, czterysta pięćdziesiąt, pięćset watów, w zależności od tego, ile kto waży. I jak widać, e, nawierzchnia jest znowu niełatwa, bo wilgotna skała, taki łupek, który się tutaj wszędzie kruszy. One są ostre, więc też w wielu miejscach trzeba uważać na defekty. Co też jest ważne, to tutaj Na tej rundzie w wielu miejscach trzeba być bardzo precyzyjnym, żeby jakieś elementy wyjechać. To widzieliście na trawersie. Trafiłem w korzenie, przejechałem, a, ale na podjeździe, który wcześniej wjechałem pięć na pięć razy, odrobinę mnie zniosło z linii, no musiałem się odepchnąć. No i teraz, żeby nie było za łatwo, no to lecimy na zjazd, który nie jest hardkorowy, tak jak korzenie w Jeleni czy rozgrzewka w Wałbrzychu, ale znowu jest wystarczająco trudny, żeby tutaj powstawały na nim różnice. Skręty, sypki z trawersikami. Znowu niby nic, a korzenie trzeba przyciąć. Tutaj znowu wiele linii. Pojechałem wolną, szeroką, to jest bez sensu. I dojazd, końcóweczka na dole zakręt, jak to na Dolnym Śląsku. No znowu nielicznych miejsc, gdzie można złapać bidon, to też robię. I podjeżdżamy na jeden z dwóch technicznych podjazdów, które nie bez powodu nazywają się Expert Climb. Zaczyna się od korzenia do góry. Szeroki najazd na korzenie dobry. Kiedyś ten step up był większy po lewej stronie, teraz jest zataśmowany, ale i tak to jest trudność techniczna. I teraz dojeżdżamy do elementu, który znowu raz wchodzi, raz wychodzi. Bardzo trudny korzeń do góry, a za nim kolejne korzenie. I znowu trzeba być super precyzyjnym przy najeździe. No i właśnie z odepchnięciem, stratą czasu, czasami lepiej jest całą tą sekcję podbiec. W zależności od sytuacji wyścigowej i sił, bo na przepchnięcie przez te korzenie schodzi bardzo, bardzo dużo energii.
No, słyszycie, jak kurczę sapie. Teraz przez to, że tu jest tyle tych elementów różnych, tu nie ma miejsca w zasadzie, gdzie nic się nie dzieje. Nie jest trasa taka jak Krynica, jak Głuchołazy, nawet jak Jelenia i Wałbrzych, gdzie podjazdy są po szuterku, można wciskać ile się ma. Cały czas mimo wszystko troszkę się dzieje. Trzeba sobie szukać linii, dbać o trakcję. To powoduje, że tutaj koncentracja jest wymagana niemal, niemal non-stop. Tutaj też ten kawałeczek niby płaski, a jest niewielki trawers i są korzenie. I tutaj hop, jest w prawo do góry i po teleportacji właśnie w tym miejscu wjeżdżamy na dalszą część rundy przez dziurę w ogrodzeniu i lecimy na dropa, który może nie jest bardzo duży, ale też jest trochę techniczny, bo ma lądowanie na trawersie niewygodne. Tak jest. I tu gdzieś w tym miejscu jest bufet i wyjazd, dwustronny bufet i wyjazd przez bramę stadionu, gdzie za chwilkę się teleportujemy. I wziął. I tu. To jest początek trasy w ogóle. Pierwsze pół okrążenia prowadzi tędy. No a znowu nie hardkorowy, ale techniczny zjazd szybki, z elementami różnymi, które mogą zaskoczyć. I expert climb drugi, wcale niełatwy. Z trudnym najazdem, z trudnym początkiem, nawrót po sypkim, korzenie, następne korzenie.
I następne korzenie. I tych korzeni w Boguszowie jest cała masa. Wow. Tak jak widzicie, ciągły fokus. Kiedy pierwszy raz przyjechaliśmy do Boguszowa pięć lat temu na Mistrzostwa Polski, bo wcześniej wiele lat nie było. Kisiliśmy się w Małopolsce. Ścigaliśmy się na swoich trasach blisko domu. Potem w pewnym momencie podjęliśmy decyzję, żeby jeździć dalej. No to Mistrzostwa Polski w Boguszowie to było naprawdę dla nas e, Rude Awakening. E, tym bardziej, że wtedy padało te wszystkie korzenie. To był jakiś hardcore. Teraz, po tych kilku sezonach, na tych pucharowych trasach, no przyjeżdżamy. Nie wiadomo, że to nie jest tak, że wszystko idzie od kopa, e, ale już e, jestem na etapie, gdzie to raczej jest szukanie optymalnych dla mnie linii, jak najlepszych, e, a nie walka z materią. Kolejny zjazd, również z elementami technicznymi. Taka banda z korzenia. To raz. I tutaj też taki korzeń do góry, dwa. I w każdym miejscu, w każdym. Kolejny podjazd. Tutaj można coś powyprzedzać, jak ktoś jest bardziej po fizycznej stronie niż technicznej, to tu może zdobyć trochę przewagi albo odrobić straty. No i tutaj zrobił się podjazd ułatwiający te korzenie, bo z nich strasznie ściąga w tych warunkach. Ale te następne też wymagają chwilki uwagi.
Krótko mówiąc <laughs> i podsumowując, bo już zbliżamy się do Rock Gardena i końca okrążenia, cross country super rozwija. Rozwija fizycznie, bo to jest chyba jedna z najbardziej skomplikowanych od strony fizjologicznej odmian kolarstwa. Rozwija technicznie, no trzeba się zmagać na zmęczeniu naprawdę z konkretnymi trudnościami. Z roku na rok można być coraz lepszym. Więc jeśli ktoś szuka dyscypliny konkurencji kolarskiej, która ma w zasadzie nieskończone możliwości rozwoju, to cross country polecam. Teraz Rock Garden z dwiema liniami. No ja niestety, niestety wybieram prawą, wolniejszą. Jest bezpieczniejsza, o tym za moment.
Auto jedzie. Puść to, puść, puść! Nie się. No właśnie.
Lewa linia jest dużo szybsza, to jest z dziesięć sekund przewagi. Ale po pierwsze, mnie tam na mokrej oponie ślizga. Może nie powinno, ale mnie ślizga. A po drugie jest bardzo problematyczna, jak chodzi o upadki i defekty. Chcę ten wyścig skończyć w dobrej formie. I to jest dojazd do końca rundy. Też przez teleport na razie w ogrodzeniu. Słyszycie kosiarkę. Ekipa kosi. Będzie dograne po drugiej stronie wjazd na bufet. I hop. Też przejazd przez dziurę w stadionie. W ogrodzeniu stadionu bufet. Jakaś nawijka na bieżnię.
Prawdopodobnie coś w tym rodzaju. I kawałek pobieżni żużlowej, oldschoolowej. Też czasami jakieś poślizgi się zdarzają. No, a jeszcze teraz sobie myjemy rowery. Znaczy ja myję rower. <laughs> Ja, ja myję rower.
Myjemy.
E, bo, gdyż, albowiem, ponieważ e, jest dobra pogoda, a łatwiej tu niż pod prysznicem na mieszkaniu, które mamy. No. I teraz tak, magia wosku, dwa dni jeżdżenia, napęd czysty. Tylko trzeba gotować w garnuszkach. I tak to tutaj wszystko wygląda ładnie. Parking, moja żona, mój rower. Pies jest z teściową nie wiadomo gdzie, poszli na spacer. Jest to bardzo, bardzo ładne miejsce.
Tak.
No, więc do zobaczenia na wyścigu.